Dwudziestego trzeciego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku rozpoczęła się najbardziej znana, prestiżowa i największa impreza filmowa w Polsce, przez złośliwców często nazywana polskim Cannes. Festiwal Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni i jego czterdziesta dziewiąta edycja. Tegoroczny festiwal otworzył film Damiana Kocura Pod wulkanem. Obraz jest polskim kandydatem do Oscara. Opowiada on historię ukraińskiej rodziny, która spędza czas na hiszpańskiej wyspie Teneryfa. Tam zastaje ich wiadomość o wybuchu wojny w ich ojczystym kraju.
No, no, not here. ¿Dónde? Uh, Ukraine.
We know your situation. Find your next flight. You can stay here for free.
Thank you, thank you so much. Це відео так страшно. Я сьогодні бачила, як там мами виїжджають з дітками.
Смешно очень. Классно время проводишь.
Куди йти? Ти мені, ти будеш показувати дорогу.
А що далі?
Подивимось.
W tym roku, jak zawsze, w konkursie głównym zaprezentowano szesnaście filmów, między innymi nowy film Jana P. Matuszyńskiego Mingun z Marcinem Dorocińskim w roli głównej, nowe dzieło Ksawerego Żuławskiego Kulej dwie strony medalu o bokserze Jerzym Kuleju oraz nowy film Magnusa von Horna Dziewczyna z igłą. W tegorocznym konkursie głównym znalazły się aż trzy produkcje traktujące o wojnie w Ukrainie. Oprócz Pod wulkanem wyświetlono film Dwie siostry w reżyserii Łukasza Karwowskiego, twórcy Kacwawy, i film Ludzie w reżyserii Macieja Ślesickiego i Filipa Hilleslanda z Cezarym Pazurą w jednej z głównych ról. Festiwal filmowy w Gdyni to oczywiście nie tylko konkurs główny i zacięta walka o złote i srebrne lwy. To też konkurs filmów krótkometrażowych i nowy, świeży, debiutujący w tym roku konkurs Perspektywy, w którym nagrodą są Szafirowe Lwy. I nagroda pieniężna w wysokości pięćdziesięciu tysięcy złotych. W tym roku w Perspektywach znalazło się osiem filmów, z czego cztery to pełnometrażowe debiuty reżyserskie. Festiwal jak zawsze okazał się świetnym miejscem do dyskusji i wymiany myśli, bez których kino nie istnieje. Bo Gdynia to nie tylko siedzenie, czasami bardzo długie, w kinowej sali. To przede wszystkim rozmowy i dyskusje, pole do wyrażenia swoich myśli i refleksji. Przed tymi, dla których to najważniejsze, przed twórcami. To jedyna taka okazja, by powiedzieć reżyserowi, czy jego film się nam podobał, czy nie, i zobaczyć jego reakcję na żywo. Konferencje prasowe, spotkania z twórcami po filmach, luźne pogawędki na korytarzach czy na świeżym powietrzu okazały się jak zawsze świetnym dopełnieniem oglądania filmów. A po bardzo długim, czasami kilkugodzinnym siedzeniu w sali projekcyjnej, takie rozmowy to niesamowite ukojenie i uspokojenie ciała, ducha i przede wszystkim myśli.
Tematy tegorocznych produkcji konkursu głównego okazały się w większości pesymistyczne. W filmach wyświetlanych podczas festiwalu dominowały odcienie szarości, czasami wręcz czerni. Głównymi wątkami i tematami, które przewijały się przez dzieła Dziesiątej Muzy, były samotność, śmierć, wojna, wszechobecna zagłada, nieprzepracowana, dręcząca i sprawiająca ból przeszłość, poczucie zagrożenia i iluzja świata, w którym żyjemy. W tym roku bardzo łatwo było wyjechać z Gdyni z depresją. Jednak jakie czasy, takie treści. Znalazły się oczywiście filmy komercyjne i rozrywkowe, i nawet jedna komedia. Jednym z wielu wydarzeń towarzyszących tegorocznej gdyńskiej imprezy była wystawa w Muzeum Miasta Gdyni. Wystawa Wojciecha Siudmaka Wokół Diuny. Była to niesamowita gratka dla zagorzałych fanów Diuny, ale wystawa robiła też wrażenie na ludziach, którzy mają do niej normalny albo obojętny stosunek. Sam Siudmak to artysta tworzący we Francji. Jego prace reklamowały festiwal filmowy w Cannes. Dziś jego talent można podziwiać na okładkach książek sagi Diuna.
Za rok odbędzie się jubileuszowa pięćdziesiąta edycja Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych. Z tej okazji organizatorzy postanowili stworzyć studio historii festiwalu, które mieściło się w Teatrze Muzycznym. Po wcześniejszym umówieniu od dwudziestego trzeciego do dwudziestego siódmego września uczestnicy mogli podzielić się swoimi wspomnieniami i pamiątkami z ubiegłych lat. Ze zgromadzonych materiałów powstanie za rok wystawa. Jury, któremu przewodniczyła Małgorzata Zajączkowska, aktorka teatralna i filmowa, przyznało nagrodę główną festiwalu, Złote Lwy, filmowi Zielona Granica Agnieszki Holland. Obraz ten zdobył również nagrodę publiczności. Drugą nagrodę w konkursie głównym, Srebrne Lwy, przyznano filmowi Dziewczyna z igłą w reżyserii Magnusa von Horna. Triumfatorem gali okazał się też film Biała Odwaga. Marcin Koszałka odebrał nagrodę za reżyserię tego filmu, nagrodzono również scenariusz, drugoplanową rolę męską i główną rolę kobiecą. Najlepszym aktorem okazał się być Jacek Borusiński za rolę w filmie Wróbel. Wielkim przegranym okrzyknięto film Pod wulkanem.
Jak słychać, nie trzeba było jechać do Gdyni, by być na bieżąco z festiwalem, bowiem dominanci gali to filmy sprzed roku, które polską premierę kinową już miały. W konkursie Perspektywy, którego przewodniczącym jury był Janusz Zaorski, najlepszy okazał się być film Rzeczy Niezbędne, który otrzymał Szafirowe Lwy. Główną rolę w tej produkcji zagrała Katarzyna Warnke. Scenariusz powstał na podstawie głośnego reportażu Mokradełko Katarzyny Surmiak-Domańskiej. Nagroda Złoty Klakier dla najdłużej oklaskiwanego filmu w tym roku trafiła w ręce Korka Bojanowskiego za film Utrata równowagi.
Przepraszam, taka nieprzyjemna sprawa. W kinie Wolność jeden aktor odmówił występowania w filmie.
Aktor w kinie w czasie normalnej projekcji odmówił.
No właśnie.
Laureatem Platynowych Lwów, nagrody za całokształt pracy twórczej, został w tym roku Wojciech Marczewski, reżyser filmowy i scenarzysta, twórca takich filmów jak Zmory, Dreszcze czy Ucieczka z kina Wolność z Januszem Gajosem jako sławnym i kultowym już dziś cenzorem.
Za chwilę to będzie sekretarz, bezpieka, Bóg wie kto jeszcze.
Oni się nie cofną przed niczym.
Spalić ten film.
Co pan? Zabraniam panu.
Wyłącz ten projekt! Proszę zatrzymać!